Koralowe usteczka drżały i krzywiły się od płaczu, wielkie szafirowe źrenice paliły się od zdumienia i ciekawości, a śliczne, wykrojone czoło otaczały gęste włosy z barwą i gorącymi połyskami ciemnego złota.
Już po raz czwarty akcja Narodowego Czytania zawitała także do Doruchowa.
Była to 5-letnia dziewczynka, bardzo ładna.
W środę 11 września tamtejsza Biblioteka Publiczna wraz ze Stowarzyszeniem na Rzecz Osób Niepełnosprawnych Aktywni wspólnymi siłami zorganizowali wydarzenie pod hasłem Piknik On.
Obok prowadzącej ją
Razem czytamy w Niepodległej. W jego trakcie znane w lokalnym środowisku postacie odczytywały fragmenty najbardziej znanych polskich nowel, tych, które zostały wskazane przez parę prezydencką.
W Doruchowie, dzień dobry przede wszystkim na Narodowym Czytaniu, spotykamy się od 2016 roku. Najpierw czytaliśmy Quo Vadis z uczniami ówczesnego gimnazjum imienia Orła Białego w Doruchowie. Piękne wydarzenie kameralne. Następnie w 2017 roku czytaliśmy Wesele. Bawiliśmy się tu przy takiej pogodzie jak dzisiaj wszyscy wspaniale. Towarzyszyła nam wystawa sukien ślubnych sprzed 100 lat, także przepiękne wrażenia. Do dzisiaj wszyscy pamiętają i cieszą się, że tak to wyglądało. Rok później już nawiązaliśmy współpracę ze Stowarzyszeniem Aktywni. Także najpierw czytaliśmy jakby dla czytelników. Niestety wtedy pogoda nie dopisała, ale również było ciekawie, było to przedwiośnie. Natomiast w pięknej aurze kilka dni później odbył się piknik właśnie ze Stowarzyszeniem Aktywni i wszystkie grupy, które uczestniczyły, też prezentowały się w formie konkursu. Było ślicznie.
Zgodnie z wytycznymi prezydenta Andrzeja Dudy i jego małżonki, w roku bieżącym na liście lektur znalazło się 8 nowel. W Doruchowie zaprezentowano fragmenty wszystkich. Rozpoczęła wójt Urszula Kowalińska, która na spółkę ze starostą Lechem Janickim zmierzyła się z Dobrą Panią autorstwa Elizy Orzeszkowej.
Tekst jest dosyć trudny, użyte tam słowa może i poniekąd troszkę archaiczne, sprawiają pewną trudność w ich wypowiadaniu, ale myślę, że czytając powoli ze zrozumieniem można ten tekst pokonać. Zawiera taką dosyć ciekawą treść, więc powiem szczerze, czytając sama zastanawiałam się i myślałam, co autorka chciała przekazać.
Czytanie nowel to w pewnym sensie sentymentalna podróż w przeszłość do czasów szkoły podstawowej.
W czasach szkolnych to, nie ukrywam, do lektur byliśmy raczej, powiem, zmuszani. Wtedy, w tamtych czasach, przynajmniej ja jako dziecko pamiętam, czytało się troszeczkę inną literaturę, bardziej taką przygodową, nawet troszeczkę z takim, bym powiedziała, drobnym elementem kryminalnym. Pamiętam Pana Samochodzika, Templariuszy, więc Te książki, tą literaturę czytało się z przyjemnością, natomiast w tamtym czasie właśnie wiersze czy taką poważniejszą literaturę, no młodzież zawsze odbierała jako bardziej przymus, aniżeli jako ochotę. Dzisiaj z perspektywy czasu i wieku powiem szczerze, że zupełnie inaczej na taki tekst bym spojrzała.
Dyrektor Szkoły Podstawowej w Doruchowie Elżbieta Orchowska czytała Dym Marii Konopnickiej, społecznik i regionalista Bolesław Grobelny, Katarynkę Bolesława Prusa, emerytowana nauczycielka Stanisława Czabańska, Mój ojciec wstępuje do strażaków Brunona Schulza, bibliotekarka Magdalena Wiśniewska, Orkę Władysława Stanisława Reymonta, dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury Ryszard Mazur, Rozdziobią nas kruki wrony Stefana Żeromskiego, ksiądz proboszcz Ireneusz Powaga, Sachem Henryka Sienkiewicza, a druhna Katarzyna Pawlak, Sawę Henryka Rzewuskiego. Każda z tych interpretacji opatrzona była aktorską ilustracją w wykonaniu uczniów, harcerzy, a przede wszystkim podopiecznych placówek opieki społecznej z Ostrzeszowa, Pisarzowic, Kobylej Góry, Kuźnicy Grabowskiej i oczywiście Doruchowa. Zdaniem opiekunów było to dla nich wielkie przeżycie.
Moi uczestnicy spisali się na medal, jestem z nich bardzo zadowolona i widzę, że wszystkie przygotowania nie wyszły na marne, że 100% dali z siebie 100%.
Podejrzewam, że to było dla nich duże przeżycie, prawda?
Tak, oni bardzo przeżywali to, czekali na ten dzień, czekali na ten piknik. Wczorajsza pogoda właśnie była taka, jaka była i piknik został przeniesiony na dzisiaj. To był dla nich dodatkowy stres, dlaczego i czy to się odbędzie, ale na szczęście pogoda dopisała i wszystko się udało tak, jak było to w planie.
Mieli swój wkład także w to, jaki był pomysł na tą inscenizację, jakieś swoje cegiełki dokładali?
Tak, oni mieli pomysły, a może bardziej przytulić psa, a może przedstawić coś. Przede wszystkim zaangażowali się właśnie w stroje, w wystrój. Oni wszyscy załatwiali z rodzicami stroje, żeby dopasować to do epoki, w jakiej była pisana ta książka. I naprawdę no, jestem z nich bardzo zadowolona. Bardzo ze mną współpracowali, zawsze byli chętni, czekali na próbę, wiedzieli, że o tej i o tej godzinie trzeba przyjść na pracownię, bo będziemy ćwiczyć. Także naprawdę jestem z nich naprawdę dumna.
Zdaniem kierownik Środowiskowego Domu Samopomocy w Doruchowie Jadwigi Skorupki, pomysł połączenia pikniku integracyjnego z akcją Narodowego Czytania okazał się przysłowiowym strzałem w dziesiątkę.
W ubiegłym roku, poszukując innowacji do naszych pikników, do organizacji, wpadliśmy właśnie na taki pomysł, żeby dołączyć do biblioteki i przystąpić, dołączyć się do Narodowego Czytania. W zeszłym roku było też podobnie i było też naprawdę bardzo miło, sympatycznie, ale myślę i też, że to jest bardzo dobra inicjatywa, że tu się pobudza czytanie wśród niepełnosprawnych. Oni bardzo do tego podchodzą emocjonalnie. I w zeszłym roku się bardzo to podobało, sprawdziło i w tym roku żeśmy to powtórzyli. I w tym pięknym W pięknym, słonecznym parku przed biblioteką, gdzie daje piękny nastrój, piękną atmosferę. W tym roku żeśmy się również też spotkali.
Się powiększa. Myślę, że najbardziej takie przyjemne jest to, że dzięki Narodowemu Czytaniu grupa czytelników się zwiększa, miłośników bibliotek i ludzi współpracujących właśnie po to, żeby propagować czytelnictwo.
No właśnie, czyli to się udaje.
Udaje się, proszę pana, udaje się. Jestem przeszczęśliwa, że tak to właśnie wygląda.
Dodajmy, że każda z inscenizacji podlegała ocenie jurorów, a za najlepsze przyznawano nagrody ufundowane przez starostę Lecha Janickiego, wójt Urszulę Kowalińską oraz prezes Stowarzyszenia Aktywni Wiktorię Mak.
Pancerz falował na wzburzonej jego piersi, mosiężne pierścienie oddychały szparami jak ciało ogromnego owada.